Pewnego dnia, spokojnie grając sobie z moim kolegą, niespodziewanie wydarzyło się coś, co odwróciło moją rozgrywkę o 180 stopni. Mordo, jak latasz?
Pewnie latam, pewnie latam.
<laughs> No latasz.
Aaaa! Co jest?
Ty, co to za ziomek?
Ej, on ma jakieś dobre itemy, ma rangę w ogóle. Ty, ale o ile on bije tym mieczem! Jakie mi normalnie serce na hita wali.
Ty, my musimy uciec od niego, nie zabijemy go.
No właśnie, oby nie miał elitry tylko. Dobra, ja go tu znokam i bierz elytrę. A, nie masz elitry.
<laughs> Jakie mnie nie stać na elkę.
A, on ma elytrę, Sodar! Dobra, musimy go jakoś zabić. Chodź tutaj. Pomóż mi, ja go zabijam. Mu zaraz set będzie padać, mu zaraz set będzie padać. No nie, no.
Ty, ucieka, ucieka, ucieka.
Nie! Nie!
Nie!
Zapadam się! Gdzie on jest? Nie no, nie gadaj, że tak łatwo nam uciekł.
Ej, mam go, mam go!
Ty, ale on się teraz zrepał!
One jak za garażami.
Czemu my go bijemy? Powinniśmy uciec.
Dobra, to ty odciągnij uwagę, a ja ucieknę.
Dobra, ty ucieknij, a ja potem ucieknę elytrą. Nie no, on mi za dużo bije, kolejny pasek mi zbił. Uciekłeś?
Tak, tak, tak.
Nie no, on ma za dobre itemy, muszę uciekać.
Jak ma tyle eventówek.
Proszę. On mnie będzie gonił? Nie goni mnie! Goni mnie! O nie, on ma nieskończoną fajerwerkę! Rzuciłem perłę, nie zorientuje się. Dobra, nie zorientował się! Teraz szybko tylko uciekł na spawna. Dobra, jest.
Na szczęście udało nam się uciec, jednak zabicie go było dla nas niemal niemożliwe. Po tej sytuacji zrozumiałem, że itemy to naprawdę duża część gry na serwerze i będę musiał zdobyć je lepsze. A jako iż trwa akurat event walentynkowy, stwierdziłem, że właśnie tam postaram się zdobyć item, który pomoże mi pokonywać takich graczy. A jako iż wraz z eventem zostały wprowadzone takie trzy, to właśnie jeden z nich będę chciał zdobyć. A są nimi Pierścień Miłości, który po użyciu teleportuje do losowego gracza w obrębie 10 kratek, Topór Roztrzaskanych Serc, który po uderzeniu przeciwnika zadaje mu 30% zdrowia oraz tworzy wybuch odrzucający graczy, oraz Pocałunek Śmierci, który po uderzeniu przeciwnika nadaje mu efekt wyczerpania, oślepienia oraz obumierania.
Dobra, także jestem już na evencie i w ogóle jak widzicie na scoreboardzie, nazbierałem już sobie na pierwszą skrzynkę, ponieważ mały prezent za 10 różyczek, potem duży za 150 oraz ogromny za aż 1000. Otwieramy właśnie ten. Właściwie no to wszystko stąd jest dobre, ale my tak czy siak potrzebujemy tych eventowych przedmiotów. O nie, same itemy rapy są w animacji. Topór tam był! No nie! Mieliśmy topór w animacji. Najlepszą rzecz, jaką możemy dropnąć.
Po tym nieudanym dropie postanowiłem wyjść na strefę PvP, aby uzbierać trochę różyczek.
Po nafarmieniu niedużej ilości różyczek postanowiłem powystawiać kilka przedmiotów na serwerowy rynek.
Biorę 3 vouchery na tego z VIP-a i vouchery na VIP-a na 31 dni biorę 2, nie 3. Dobra, tylko trzeba zobaczyć jeszcze na rynku, po ile one chodzą. Najpierw sprawdźmy może, po ile chodzi voucher SVIP na 31 dni. Teoretycznie 20k najtańszy, to może wystawię za 17. Jeden wystawię za 16, to może ludzie pomyślą, że to jest jakaś super okazja. Jeszcze te dwa VIPy na 31 dni, to powinno być dużo tańsze, ale zobaczymy. No nie wiem, no od 3 do 7 tysięcy. No ja bym to wystawił za takie 6 tysięcy.
By nie marnować czasu na czekanie, aż wszystkie moje wystawione przedmioty się sprzedadzą, stwierdziłem, że postoję na strefie A. Przy okazji już za 2 godziny każdy gracz miał otrzymać złotą różyczkę, po której kliknięciu otrzymuje się od 50 do aż 150 różyczek. Po wyjściu ze strefy AFK zobaczyłem, że parę przedmiotów mi się sprzedało i jeszcze parę wystawiłem. Ponownie udałem się na strefę eventową, aczkolwiek stwierdziłem, że farmienie aż 1000 różyczek jest totalnie bez sensu. Dlatego poczekałem 12 minut, aby odebrać darmową różyczkę dla każdego aktywnego gracza, który będę mógł wylosować od 50 do 150 róż.
Dobra, mamy już złote różyczki. Poprosiłem kolegę, a on cheatował, w sensie odpalił mulciaka. Nawet w sumie bekał. Obeszłem system, tak? Obszedłem Nieważne, losujemy sobie te złote. Można nam rupnąć od 50 do 150. Z pierwszej 118, ej, mega spoko, mega spoko, dobra. Z drugiej 101, ej, dobra, spoko. Z trzeciej 131 i z czwartej 139. Tym sposobem od praktycznie zera, bo dopiero co otwieraliśmy, aż 498. No to co, widzowie, farmimy, zdobywamy kolejne 500 i otwieramy. Ej, dobra widzowie, brakuje mi już niecałe 280 do osiągnięcia kolejnego naszego ogromnego prezentu. Także no jak uda mi się go osiągnąć, no to mam nadzieję, że w końcu zasada do 3 razy sztuka tutaj zadziała i uda nam się zdobyć jeden z customowych przedmiotów. Fun fact, stać mnie na pocałunek śmierci, ale zdecydowanie wolę pierścień miłości oraz topór roztrzaskanych serc, ponieważ są to zdecydowanie bardziej OP itemy i właśnie je postaram się zdobyć.
Przez następne 30 minut zbierałem różyczki, aż nagle...
Dobra widzowie, udało mi się nazbierać tego aż 1000. Oczywiście odbieram ogromny prezent, no i co, no mam nadzieję, że w końcu uda mi się zdobyć coś eventowego, no bo inaczej to się chyba załamie. Proszę, błagam. Oj nie, błagam, proszę miecz, kilof znowu? Nie, błagam miecz. Bania. I to zwykłego rapy, nawet nie dwójki.
Po kolejnym nieudanym losowaniu lekko się załamałem. Stwierdziłem więc, że sprzedam kilka itemów na rzecz kupna którejś z eventowej broni. Ktoś wystawił pierścień miłości za jedyne 66 tysięcy. Wystawiłbym może kilof rapy, także zobaczmy, po ile chodzi właśnie taki kilof. 9900. Okej, no to wystawmy Ach, wystaw 9700. Mam nadzieję, że mi się to sprzeda, ale oczywiście, żeby przyspieszyć lekko ten proces, spróbuję wystawić coś jeszcze, więc może dam tańsze moje vouchery na SVP-a. Zobaczmy, czy ktoś wystawił je taniej. Wydaje mi się, że jak wystawię je za 11 tysięcy, to już powinny schodzić, bo przynajmniej tak schodziły wczoraj. No i to mogę jeszcze ewentualnie, nie wiem, to jest za 6 tysięcy, nie opłaca mi się tego totalnie wystawiać taniej. No ale dobra, no wystawię za piątkę, może wtedy zejdzie. Mam tylko nadzieję, że ten pierścień miłości za 66 tysięcy szybko nie zejdzie. Także wracając, jeżeli uda mi się zdobyć ten pierścień miłości, no bo dosłownie jeżeli sprzeda mi się jeden z tych... Sprzedał mi się kilof. Czy mnie w tym momencie stać? Mam 66 700, proszę. Stać mnie. Zakupiłem pierścień miłości i oficjalnie można mnie nazwać posiadaczem jednego z przedmiotów eventowego. Zobaczcie, jak to się mieni, zobaczcie, jak to wygląda. I... Wow! Patrzcie, i mnie wytepało, już tego użyłem. Zaraz wam jeszcze pokażę, jak to działa. Zadzwonię sobie po kolegę i zobaczycie, jakie to jest mocne. Dobra, jest też szczególnie OP z dyniowym zegarem, bo on się regeneruje dużo szybciej niż ten pierścień, dlatego no, zegar mi się zregeneruje, a tu mam jeszcze połowę, a ja na szczęście posiadam dyniowy zegar. Dyniowy zegar mi się zregenerował, używam teraz tego, no i wyobraźcie sobie, że ziomek stoi parę kratek przed wami. Używacie tego, no i w tym momencie robicie z nim co chcecie, tak? Wyobraźcie sobie, że jesteście właśnie w takim nemosiku. No i co? No pewnie myślicie, no nie, już umrę, nie wiem, jak stąd uciec. A wy tylko używacie pierścienia miłości i ziomek nie wie, co zrobić. Także no, to by było na tyle. Tak samo jak ostatnio zakończyłem to, że grubo niczym Miller, to tym razem zakończam grubo niczym KFC Bus. Dlatego tyle mam do powiedzenia. Pozdro.